11. Jest to podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planów pracy Komisji Rady Miasta Bielska Podlaski. Projekt uchwały był dostarczony wszystkim radnym wraz z załącznikami, a załącznikami były propozycje planu pracy poszczególnych komisji Rady Miasta. Oczywiście projekt uchwały był poddany pracom Komisji Rady Miasta i wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Za chwilę przystąpimy do głosowania. Proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. 21 radnych potwierdziło swoją obecność, więc są wszyscy radni, jest kworum. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 20 radnych, przeciw 0, jedna osoba wstrzymała się od głosu, a więc uchwała została podjęta.